Kupiłeś nowe meble i trzeba je teraz skręcić? W takim razie ten materiał jest właśnie dla Ciebie, ponieważ odpowiem w nim Tobie na pytanie, ile kosztuje składanie mebli. Pamiętaj przede wszystkim o tym, że wpływ na cenę tej usługi ma głównie rodzaj mebla, zakres jego złożoności, a także rozmiar. Przejdźmy sobie zatem do standardowych cen skręcania mebli. A zatem, jeżeli chodzi o małe meble typu stół, biurko czy szafka, to taka cena zazwyczaj wyniesie od 50 do 120 zł. Natomiast w przypadku średnich mebli, np. komody z czterema szufladami, czy niezbyt obszernej i skomplikowanej szafy, taka cena wyniesie zazwyczaj od 120 do 150 zł. Jeżeli chodzi o duże meble, a zatem spore szafy czy łóżka, to w tym przypadku cena może mieścić się w przedziale od 150 do 250 zł. Jeżeli chodzi natomiast o meble kuchenne, to przyjmuje się, że koszt składania będzie wynosił około 15% wartości mebli. Najtańsze zazwyczaj jest składanie krzeseł, które wyceniane jest przeważnie na około 20 zł za sztukę. Udało mi się Tobie pomóc? W takim razie zostaw proszę polubienie pod filmem.